Wanna have some fun?
Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii wyzwań szturmu, żeby wygrać wszystkimi postaciami, jakie posiadam, szturm. I dzisiaj sobie zagramy Xbalanque. Czy Herą? Nie, chyba wolę Xbalanque. Jakie mam skiny? Odrzuć jakiegoś królika.
She belonged.
Jakiś sezon drugi. Sezon drugi. Kiedy był sezon? 2015. No to 10 lat temu te skiny dostałem za coś. No są recolory takie z tarczą dodatkową, to jest specjalną.
You.
I ninja jeszcze mam. Trochę jak z tego, połączenie z Assassin's Creed Shadows.
She belonged.
No tu recolor. No to gram królikiem.
Wanna have some fun?
O, fajny mamy team. Dwóch mocnych magów. Huntera, asasyna i wojownika, warriora. Jeszcze wszystkie bonusy odpalił. No, skórki! Gram jakąś specjalną skórką. Jakiś taki demon? Czy co tu jeszcze jest ciekawego? Piłkarz? Nie, piłkarz chyba nie. Odrzuć. A może piłkarzem zagram? Albo mroczny, najmroczniejszy rycerz? Piłkarz. O nie, nie zdążyłem. Najmroczniejszy rycerz. <laughs> Ale też fajny, fajnie wygląda ten skin. Yu Huang, jakiego fajnego ma skina. Hera to też mam tego mecha chyba. A Wilix, nocna gołębica. Król Artyr. To nie widzicie, pod moją kamerką jest. A u nich Meduza, Achilles, Persefona jest bardzo mocna, Tyr i Chiron. Chiron też jest bardzo mocny. Dobry team też mają, ale myślę, że damy im radę.
As the sun sets, let's strip this place of its opulence.
A ja robię build pod ataki, pod skille, nie pod autoataki. I chyba zacznę, tak jak w poprzednim odcinku Kamazotsem.
Am I buying this or I can do
Zapraszam do poprzedniego odcinka i do następnego też zapraszam.
Hello.
Greetings!
Tylko to, czy...
And what can I do for you?
Albo to, no dobra, niech będzie tak. I... A Aegis się przyda, bo będzie Chiron nas strzelał z daleka na pewno. No i jeszcze autoataki, żeby się odbijało.
Hello.
Trochę ten mój skin i voice pack, jaki ma,
Greetings!
Hello.
przypomina mi grę Fable. Też zapraszam do serii Save z Fable, ale na moim kanale, ale nie wiem, kiedy będzie.
Co oni złożyli?
Oh, yeah!
Antyheala na kogo? Kto tam się healuje?
And what can I do for you?
Tyr niby i Persefona może się healować. Regeneracja. O, on też na antyheala? Ciekawe, mamy wszyscy buildy. Czasem mnie wyzywają, jak Xbalanque buduje pod skille, bo uważają, że lepszy on jest pod autoataki. Ale zobaczycie, jak ja będę damage z tego robił. Jak wymaksuję to. I to zobaczcie, jaki to ma zasięg, jak łatwo tym trafić. Zatrute strzałki takie.
We don't want to end them too soon.
Czemu oni tak stoją? Na środku Tyry. A już zabiliśmy kogoś, no i fajnie. Jakie trucizny to zadaje? No mam top damage, a tylko dwa skille użyłem na nich. A, oczyściła się ładnie. A dwa ulty w nią poszły.
Take this jungle buff.
Thanks.
I przyda mi się jeszcze regeneracja many na następny item.
Thanks.
Thanks.
Muszę uważać bardziej. Ale się dał złapać. Ale nie wykorzystaliśmy.
You are ready for your halo.
Fajnie by było go tam dopaść, ale za daleko jest.
Ultimate is down.
It'll be over quickly. Okay. Greetings. Okay.
Thanks.
Thanks.
Fajnie, że się trzymamy tak drużynowo.
Okay.
Czasem idą, nic nie powiedzą.
Yeah, I like your style.
O, o. Nie trafiłem. Zabity. Ale nie mam many. Musimy po buffa iść z dżungli. A nie ma go. Czy się zaraz pojawi? Nie ma go. Co oni? I zostawiliśmy Herę samą.
Heathen
No worries.
Gank!
Wbijam się w nich. A tylko Chirona sięgło. No ale ładnie.
Heavenly! Enemy missing.
Out of mana.
Nie mamy many.
Out of mana.
No ja nie ma co pod wieżę się im wbijać. Zultuje mnie? O, zultowali. Trzy ulty poszły. I Achillesa chyba, i Chirona, i Meduzy we mnie poszły ulty.
Take this jungle buff.
1550. No to zaraz będę miał.
Thanks.
Okay.
Pierwszym deadem jestem.
Ultimate is down.
On my way. There is more where that I'm coming for you.
Walczą tam. Nie widzę przeciwników pasków, ale chyba full mają wszyscy. Bo tak to warto użyć ulta. To działa na całą mapę mojego, Szybolonkę i... Och! Ułamek sekundy się spóźniłem z tym. No i... Ajajajaj! Głupio drugiego deda zrobiłem. Czemu moja postać tam teraz kuca? Zbugowała się? A nie, zniknęła już. O rany, tak sobie pograłem właśnie. No wiem, że poleciałem za killem, głupio.
It'll be over quickly. On my way.
I teraz nawet nie mam ulta użyć, jakby kogoś bili. A bo tu jeszcze od obrażeń zadanych, co 1500 obrażeń zadanych będę miał dodatkowe jeszcze obrażenia. No, o rany, jak oni mnie biją też dużo. Ja mam top damage, ale i oni mnie dużo biją.
You heathen!
Okay.
Take this jungle buff.
Okay.
Zultował mnie, ale nie trafił. Gdzie trzy ulty w ogóle poszły?
Take this jungle buff.
Hello there.
Ależ ja jej tylko asystuję. Ładnie gra Awilix, mimo że tanka ma złożonego.
On my way.
Chociaż nie potrzebuję tego, no ale jak już idę, to wezmę. No bierz szybko.
An allied spark has been extinguished. Killing spree!
Gdzie ten tyr poleciał między ich wieżami?
Your allies, you're our only hope. That won't go down well.
O, dobrze, że on mało bije.
Attack!
Okay.
You heathen!
No nie ma co ryzykować. Jeszcze zultowała. To dobrze, że mnie też tak nie fokusują.
Okay.
Thanks.
No, wydawało mi się, że ja top złota mam.
Take this jungle buff. Take this jungle buff.
On my way.
Thanks.
Yes. I can handle the pain.
I zginę przez to. Przez to, że poszedłem po tego buffa do niej. To by mi się teraz przydało. Ale nie stać mnie. Ten tak samo tyr poleciał jak nasz w poprzedniej walce. Między wieże się wbijają za killem. A tyr przecież potrzebuje dużo miejsca, żeby zabić. 0 killi mam, 7 asyst, 3 deady.
Ally will be remembered.
Trochę wstyd. Ale ja się jeszcze odkuję, zobaczycie.
On my way.
I'm coming for you.
O, oni się na mnie odkują. Za te obrażenia potężne.
That's a shame.
Kusi, żeby się w nich wbić. Trafiła! Nie! O, dobiła.
Thanks.
No i chyba dobrze zrobiłem, nie?
Heavenly.
Trochę ryzykownie, ale zabiliśmy kogoś.
Yes.
Niech tyr nie trafił.
Tylko oni lepiej strategicznie grają, bo się cofają pod tą wieżę cały czas, a my tak raczej puszujemy. No, top damage. <laughs> Ten się wbił, nic nie powiedział.
Enemy was annihilated.
No nie. Nie widziałem, że mam na plecach. Myślałem, że moi tam coś robią z tyłu. A oni co tutaj?
Enemy was obliterated.
Oczyszczenie mi się przyda. No i na YouTube na mnie nie stać. 2300, 1800 mam. <clears throat>
I have you now.
Double kill.
Nasz Tyr ma top kille 5-1. A 6-1 już ma Awilix. No dobra, choć dużo nie zabijam, to myślę, że i tak jestem przydatny w tej drużynie.
Thanks.
Wieżę zrobili 850, to zaczekam te 60. Oni sobie dadzą radę beze mnie. A ja będę miał cooldown o 20% zwiększony. Zmniejszony.
On my way. I could be stealing it.
Be careful!
An ally has been slain. Conjures up a double kill.
A.
I'm coming for you.
Nie wiem, czy ultować tam. Kto tam został? Tyr?
Riches for the taking. An ally will be remembered.
Retreat!
It'll be over.
A, mój kill pierwszy, jak się wpakowałem sam w pięciu. <laughs> Warto było po tego jednego killa. 1-5 mam staty, ale co tam.
No worries. Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed.
Co następne składać, bo mam 500 już. Albo hydrę, albo to, zgniatacz chyba lepiej. To i tak już nic nie złożę z tego.
On my way.
Lecę pomóc. A, mogłem glifa do tego. Do Jotuna złożyć. Ale już trudno.
Ultimate is ready.
Ten jak ją zabił.
Now you've done it.
Wbijcie się, wbijcie się. Nie wbijacie się. Bo ja bym ich zrobił.
On my way.
I would say I respect you, but
Apologies.
A, miniony.
I won't lie to you.
I'm coming for you.
Czemu jej zaliczyło? O rany. Zgniatacz 1500 zaraz będę miał na pewno. Feniksa zrobią.
Yeah, I like your style.
Szkoda, że
Need healing.
nie zdążę full buildem się pobawić tą postacią. To byście zobaczyli, uwierzyli mi, jak to jest potężny build na Xbalanque. Pod skille. No i Huanga jak pocisnęli. Bo jak trafiła końcówką samą tego skilla.
God.
Need healing.
Teraz lecieć przez całą mapę tam do nich. Ale Meduza coś słabo gra. Jakie ona ma staty? 2-4. No ja mam słabsze, ale ten ma 1-4. Spodziewałem się, że ta dwójka będzie robiła różnicę.
Save yourself.
Hello.
Hello there.
It'll be over quickly.
Uciekać!
Oops.
Dubla zrobiłem, yeah. O nie! <laughs> Już miałem odskok.
You didn't just get Shrek, you just got full-blown
Heathen.
1000, kolejny full item.
My soul is no
Teraz nas wszystkich porobili.
Damn it.
Yes.
Bardzo mi się podoba ten skin.
Thanks.
Yes. Thanks.
Jakiś kosmiczny do Yuhuanga.
That's a shame.
I'll forgive you this time.
Ale się dał.
Good try.
No ale nie ma tego złego. Co by się najgorzej nie skończyło. Czy jakoś tak.
I'm coming for you.
Już mam kolejnego ulta. Już mam chyba w ogóle 40% cooldowna. Nie, 30. 40 jest max.
On my way.
Double kill.
To już chyba będzie ostateczna walka.
Let me show you how it's done.
You're welcome.
Thanks.
Zaskoczę ich. Pójdę od prawej.
Place a ward for teleport.
Spodziewają się na pewno z lewej mnie.
Cancel that.
I will ward.
Patrzcie, widzicie, ile obrażeń zadałem z jednego skilla?
Ward here.
I to bardzo nie skupiając się za bardzo, żeby trafić, bo to trafia się tym łatwo. O.
It'll be over quick.
Aegis zużyłem.
Now you've done it.
Jest mój! 5-7 na koniec.
Okay.
O. Zultował mnie, ale odskoczył. A, jeszcze mnie! <laughs> Dopiero teraz mnie zultował. Dobra, skończą chłopaki i dziewczyny chyba. 5-8 mam staty. Nie skończą? Nie, skończą. No i jeszcze otworzymy skrzynkę na zakończenie.
Completed.
VVGG.
What great spoils we got.
Get out of my sight.
I top damage mam na pewno. Najwięcej obrażeń, Avard. Subskrybujcie ten kanał, dajcie lajka za tą super wygraną, za te moje top obrażenia. Szczegóły jeszcze zobaczę, ile to było obrażeń. 21 tysięcy, no to sporo. Miałem przewagi, a on 18 miał. To 3,5 tysiąca miałem przewagi nad nim. A u nich nikt nie miał tyle. Dobra, otwieramy skrzynkę. Awatar, kolekcjoner plus, esport, cudowny, boski, bo tutaj, a jeszcze czempiona mam, ale to otworzymy. A boski to nie tylko skiny lecą, bo tu widzę też pakiet komentatora, pakiet mowy, ale mam nadzieję, że jakiś fajny skin mi wypadnie. Afrodyta, jakaś taka czarownica. No zobaczmy ją sobie. Bogowie. Afrodyta, skórki. A do niej mam już kilka skórek. Takie coś z mikrofonem. Ciekawe. Duży skin, duży. Takie coś plażowe mam z łopatką. I teraz to, co wypadło. Fajny skin. A jeszcze kota ma w tym. Nie ma i tak. No widzicie, kot tu jest w tej miotle. No i diamentowego jeszcze mam, bo mam dziesiątkę nią wbitą. Dobra, dzięki za ten odcinek. Zapraszam do następnego, już tutaj na środku wyjechał. Lajkujcie, subskrybujcie, zapraszam na live na Twitcha codziennie o 19 i widzimy się. Cześć, pa!